Witajcie. Panie i panowie, dziś chciałbym wam przedstawić pewien specjalny komputer. I to nie jest ten komputer, tylko to jest ten komputer. Ten komputer, no nie jest zbyt duży. To jest przy nim płyn do naczyń. Płyn do szyb, przepraszam. Więc <clears throat> jest raczej maluszki. Ale to, co jest zadziwiające w nim, to jest, moi drodzy, co w nim jest. A mianowicie jest w nim dwanaście siedemset K, sześćdziesiąt cztery gigabajty RAM D D R pięć i trzydzieści dziewięćdziesiąt TUF. No nie jest to mała moc. E, zastosowane jest chłodzenie H sto Elite i jest ono na całej górze. Jest to, moi drodzy, komputerek, który jest, że tak powiem, zadziwiająco sprawny. Nawet jak na moje standardy, bo wydawało mi się, że to się raczej nie ma prawa tak łatwo udać. Um, tak jak powiedziałem, tutaj mamy dwanaście siedemset K, sześćdziesiąt cztery gigabajty pamięci. Nie mogą być na pięć sześćset, bo się przegrzewają po pół godziny. I grafika trzydzieści dziewięćdziesiąt. Teraz słyszycie go? W idle jest cichutki. Dobrze, żebyśmy wiedzieli, o czym mówimy, to mam dla niego pewne zadanie. A mianowicie zadanie będzie konkretne. Jak się tylko uda tego ustawić, to sobie popatrzycie, jak wygląda pewna rzecz. I słychać kondensatory na karcie.
Procesor jest podciągnięty do e, ustawiony pięć gigaherców do cztery i siedem na wszystkich rdzeniach. A jeżeli chodzi o kartę, karta ma podniesiony zegar z pamięci do y, tysiąca, o tysiąc megaherców. Skupiam się, bo jadę. W każdym razie nie jest to, o dziwo, pomimo tego, że mamy odpalonego, jak widać, Matrix pięć Demo na ustawieniach, moi drodzy, pięćset sześćdziesiąt na, popatrzcie, tutaj mamy Epic, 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 Lumen Quality Optimized, Epic, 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 Epic High, Bloom Quality i Material Quality. No dobra, weźmiemy sobie, nie da rady wyżej, nie wiem. Dynamic Resolution jest off, więc no tutaj raczej mamy, że tak powiem, pełne odwzorowanie środowiska i nie mamy staterów. I to jest jego dźwięk. To nie jest drąca się konstrukcja. Więc no, muszę powiedzieć szczerze, że dla mnie nawet jest to dość zaskakujące, iż ten mały, to małe chłodzenie radzi sobie tak dobrze. Natomiast, żeby wam uświadomić, jak to w ogóle jest ciekawe, to owszem, on zacznie przy tym demie się na pewno drzeć. Natomiast procesor ma pięćdziesiąt stopni, a karta graficzna, moi drodzy, ma sześćdziesiąt cztery stopnie, hotspot osiemdziesiąt dwa. I to jest w tym momencie temperatura tego zestawu. Więc mamy jeszcze możliwość, że tak powiem, Teraz zaczyna go być słychać. No, trochę go męczę. Natomiast to jest naprawdę, tak naprawdę to, to jest cicho jeszcze. Realnie rzecz biorąc, każda karta w zasadzie w tym Unrealu działa w ten sposób. Bardzo fikuśna konstrukcja. Zadziwiająco dobra, jeśli chodzi o wydajność. Jestem w pełni zdziwiony. Chwilę trwało, zanim się udało to wyregulować. Trzeba parę rzeczy pozmieniać, które niestety nie są oczywiste, bo są brzydko spartolone przez Asusa i przez, przez e, może Nvidię albo przez Intela, jeśli chodzi o chipset. Chyba straciłem koło, a przynajmniej powinienem był, bo mi się auto koleboce. No dobra, w każdym razie żadnych staterów, czysto przesuwający się obraz, nic mi nie skacze. No i jestem zachwycony, jeśli chodzi o to. To realnie rzecz biorąc, po pół godziny czy tam po czterdziestu minutach yy, grania każdy komputer w zasadzie, czy to w Cyberpunku, czy w tym, będzie tak brzmieć. Oczywiście ten dochodzi do tego szybciej, ale to nie jest coś, co można yy, powiedzieć, wow, jaki ty masz głośny komputer. Większość ludzi normalnie gra przy takich komputerach, które chodzą w ten sposób i no nie oszukujmy się, bo mają słuchawki i mają na to trochę, mają to w nosie. No dobrze. Tak jak popatrzymy sobie i cośmy tu mieli. Mieliśmy tu sześćdziesiąt cztery i osiemdziesiąt osiem. Realnie rzecz biorąc dochodzi do, osiem, do, do dziewięćdziesięciu dwóch stopni. No i teraz już go słyszymy. Będzie próbował oddać ciepełko. Więc no tak to wygląda, ale on się nie przegrzewa, co jest dziwne. Testowałem go pół godziny w tym Unrealu, latałem jak głupi, bo nie, nie bardzo się tam co jest robić. Ale powiem szczerze, no jest to autentycznie cud, miód, orzeszki. Tutaj rozpędza nam się tak naprawdę chłodnica w związku z tym, że chłodnica jest ustawiona do temperatury płynu w, w obiegu, a nie do temperatury e, procesora ani G P U. Więc dopóki grzecznie działa nam, e, dopóki chłodnica daje radę sobie, przy czym temperatura nie jest jeszcze taka wysoka, bo dalej jest zielony. Jak zmieniłoby się na żółty, e, no to już mamy temperaturę trzydzieści parę stopni, czy czterdzieści stopni, e, a jeśli zmieni się na Czerwony to sześćdziesiąt stopni w układzie cieczy. No ale tutaj nawet żółtego nie widziałem nigdy. No dobra. To tyle chciałem pokazać. E, niestety nie mam dłuższy, większy, więcej czasu na to, żeby nagrać, e, coś dłuższego, bo muszę go pakować i on jutro wyjeżdża. Natomiast, no, tak jak mówię, jest to... Yy, przeszedł sobie wszystkie testy. Yy, dawał U E A, ale to mówię, to było związane z ustawieniami P C I Express. Tutaj mamy, yy, tu, to nie jest to może, a to nie pamiętam, gdzie to zapisałem. W każdym razie, e, pół godziny bez problemu szarpał w tym, e, w, w, w Unrealu, więc bardzo ładnie. E, no i to taka mała pierdółka jest, szczerze powiedziawszy. Wszystko jest tu upakowane. Wszystko tu jest po prostu upakowane jak, jak dzikie. Więc to jest po prostu super maleństwo. Proszę bardzo. Karta graficzna już włączyła wentylatory. Więc, no co by się nie powiedziało, bardzo ciekawa kwestia. Mały, sprawny, wydajny. Hmm? Dzięki, cześć. No chyba, że chcecie jeszcze zobaczyć, jak wygląda kwestia chłodzenia od góry. To jest dwieście czterdzieści na całej długości. Wchodzi prawie na styk. A ramy są tu pod tymi kablami. Dlatego pięć sześćset i jeden dwadzieścia siedem, na których one chciały tylko wtedy pracować. No niestety nie daje rady. siedemdziesiąt jeden stopni i zaczęło popełniać błędy. Ale o dziwo, to też jest świetne. Te, mm, te pamięci, y, lepiej sobie radzą przy tych ustawieniach na cztery osiemset z szesnaście i pół gigabajta na sekundę w niektórych testach lecą sobie na osiemnaście. Nie wiem, na czym to polega. Oczywiście to nie jest maksymalna wydajność tych pamięci, ale mówię, że po prostu jak puszczałem te testy wielokrotnie, to zawsze było tak, że zaczynało od szesnaście i pół, a na tych ustawieniach cztery osiemset i tym samym C L co przy, y, X M P leciał już osiemnaście. Pff, kto to wie, nie wiem, o co chodzi. Dobra, no to dzięki za uwagę, cześć.